Testowanie kosmetyków na zwierzętach to dla nas bardzo ważny temat. Produkujemy kosmetyki wegańskie nie bez powodu. Kochamy zwierzęta i nie wyobrażam sobie wręcz produkować kosmetyków naturalnych i dbać o nasze piękno i zdrowie kosztem innych. Dlatego tak dużą wagę przywiązujemy do tego, żeby nasze produkty były certyfikowane przez szanowane na całym świecie organizacje, które właśnie promują kosmetyki wegańskie i cruelty free. Od 2004 roku w Unii Europejskiej istnieje całkowity zakaz testowania produktów kosmetycznych na zwierzętach, a od 2009 roku jest również zakazane testowanie składników kosmetycznych na zwierzętach. No i tak naprawdę na rynku unijnym nie powinny się pojawiać żadne kosmetyki czy też substancje, które są testowane na zwierzętach. No ale rynek unijny to jest jeden z niewielu wyjątków, bo istnieją kraje, w których istnieje nawet obowiązek testowania na zwierzętach. No i takim przykładem są Chiny. I mimo tego, że w Unii Europejskiej jest właśnie zakaz testowania kosmetyków na zwierzętach, to wiele firm kosmetycznych jest napiętnowanych właśnie przez organizacje broniące praw zwierząt, właśnie z tego względu, że wprowadzają swoje kosmetyki na rynek chiński i tym samym wyrażają zgodę na testowanie ich produktów na zwierzętach. Ale też trzeba pamiętać o tym, że istnieją wyjątki od tej reguły i tym wyjątkiem jest eksportowanie produktów kosmetycznych do Hongkongu. Hongkong jest terytorium chińskim, natomiast zachowuje bardzo dużą autonomię również w zakresie prawa. No i w związku z tym kosmetyki, które są sprowadzane do Hongkongu, nie muszą być testowane na zwierzętach. Istnieje jeszcze jeden sposób na dotarcie do klienta chińskiego bez konieczności testowania kosmetyków na zwierzętach. I jest to tak zwany crossboarding, który polega na tym, że sprzedajemy nasze kosmetyki przez internet do klienta indywidualnego w Chinach kontynentalnych. W takim przypadku nie musimy rejestrować naszej działalności w Chinach, co oznacza również, że nie ma konieczności wyrażania zgody na testowanie naszych kosmetyków na zwierzętach. Coraz częściej mówi się o tym, że Chiny mogą znieść ten obowiązek nałożony na producentów kosmetyków, ale kiedy to się wydarzy, nie wiadomo i nie ma żadnych potwierdzonych informacji w tym temacie. No i z tego względu między innymi jestem bardzo dumna, że my posiadamy certyfikat PETA i każdy nasz produkt go posiada. Możecie znaleźć na naszych opakowaniach znaczek charakterystycznego króliczka, który gwarantuje, że po pierwsze ani nie testujemy naszych kosmetyków na zwierzętach, ani nie wyrażamy na to zgody.
Resibo.